Cześć, dzień dobry. Na początek trochę prywaty. Chcę polecić kanał Pair of Wheels, czyli kanał Piotrka i Dominiki. Odpowiadam tam u nich na kilka pytań związanych z aktualną bądź aktualnie minioną sytuacją. A tutaj wracamy trochę do rozkminek w temacie N minus jeden i chodzi o rowery typu jeden do wszystkiego. Bardzo fajne materiały pojawiły się u Rafała VegeReggae e, oraz polecam bardzo rozkminki Janka Piątkiewicza z kanału Bike Show i dobre rowery kropka p l. Tutaj na temat jego ostatniego zbudowanego treka, treka Kroketa, jeszcze na starej ramie, która ma możliwość regulowania e, tylnej osi. Pozostając w tym temacie, polecam e, jeszcze raz Janka, tym razem film o oponach, które dobrał, i u Zielonego F szesnaście również o, o oponach, które są jedne do wszystkiego, czyli takie, które złapią przyczepność na szutrze oraz na delikatnym piachu, a także nie będą za bardzo Was spowalniać na asfalcie. Z tych dzisiejszych rzeczy szczególnie polecam obejrzeć materiał u Rafała, ponieważ bardzo fajnie on podchodzi do tej kwestii i zwraca uwagę na jedną rzecz, która powinna wszystkim pomóc zdecydować się, który rower będzie tym rowerem do wszystkiego. To wszystko na dziś. Smacznej kawy. Cześć.